Dzień dobry, nazywam się Andrzej Fedorowicz, jestem redaktorem prowadzącym blog poświęcony telewizji cyfrowej w w w kropka multiblog kropka p l. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, jak przełączyć się z telewizora analogowego na cyfrowy. Telewizor analogowy połączony jest z dekoderem cyfrowym za pomocą kabla SCART, który podpinamy do tak zwanego eurozłącza. Dzięki temu możemy otrzymać na telewizorze analogowym obraz standardowej rozdzielczości. Nie możemy natomiast otrzymać na nim obrazu o wysokiej rozdzielczości. Kupując telewizor cyfrowy, wiele osób popełnia ten błąd, że łączy go z dekoderem za pomocą tego samego kabla, który służył do połączenia z telewizorem analogowym, czyli kabla SCART. Oczywiście możemy połączyć telewizor cyfrowy z dekoderem za pomocą kabla SCART, ale wówczas otrzymamy wyłącznie obraz o niskiej rozdzielczości. Aby uzyskać na telewizorze cyfrowym obraz cyfrowy, w tym obraz wysokiej rozdzielczości, musimy użyć innego rodzaju kabli. Są to kable H D M I, które podpinamy do gniazd H D M I, w które wyposażone są wszystkie produkowane obecnie telewizory cyfrowe. Jeśli chcemy uzyskać na swoim telewizorze obraz cyfrowy, w tym obraz wysokiej rozdzielczości, musimy również posiadać dekoder wyposażony w wejście H D M I. Takie połączenie umożliwi nam otrzymanie dobrego obrazu cyfrowego na naszym cyfrowym telewizorze. Niektóre dekodery wyposażone są wyłącznie w eurozłącze. Łącząc taki dekoder z telewizorem cyfrowym, nie otrzymamy na telewizorze obrazu dobrej cyfrowej jakości. Tak wygląda w telewizorze H D obraz wysokiej rozdzielczości, jeśli odbieramy go z dekodera cyfrowego za pomocą kabla SCART. Łącząc telewizor cyfrowy z dekoderem cyfrowym za pomocą kabla H D M I, możemy uzyskać obraz cyfrowy lepszej jakości, w tym również obraz wysokiej rozdzielczości. W następnym odcinku opowiem, w jaki sposób przełączyć się z rozdzielczości standardowej na wysoką.